No dzień dobry, słuchajcie, mam nadzieję, że mi wybaczycie to, w jakiej <laughs> teraz sytuacji mnie widzicie, ale Piotr, jest poniedziałek, Piotr właśnie miał jechać na zakupy i mówi, bardzo mi się nie chce, ja mówię, dobra, pojedziesz jutro. No, a ja mówię, dobra, ale ja muszę nakręcić film, ale bardzo mi się nie chce, ale nie mogłam sobie powiedzieć, nie nagrywaj, bo chcę, żeby ten film wyszedł jutro, czyli dziś, kiedy go oglądacie. Także powiedziałam, okej, chcą mnie prawdziwej, więc będą mnie mieli i postanowiłam, że zrobię to w tej formie, w jakiej jestem teraz. I słuchajcie, zjadłam przed chwilą przepyszną kolację. Zrobiłam krewetki i jest to nawet dosyć sezonowe, bo był tam czosnek i natka pietruszki, a to właśnie w kwietniu jest sezonowe. No i jestem taka przepysznie napełniona pysznym jedzeniem i jest mi super błogo. Uwielbiam ten stan. No wiecie, teraz sobie leżę, jest jeszcze ten kawałek żołądka na serniczek, ale go nie ma, więc po prostu sobie leżę. I co, moi mili, jest po 20 kwietnia, więc sezonowość kwietnia to dosyć niewypał, ale uznałam, że i tak go nagram, bo ten film to jeden z niewielu filmów na moim kanale, który jest ponadczasowy. To znaczy mam nadzieję, że taki będzie i że co roku będę mogła udostępniać ten film, na przykład na swoim Instagramie, przypominać o nim i właśnie mówić o tym, co jest sezonowe w tym roku, no bo wydaje mi się, że to się nie zmieni. Także nie przejmuję się tym, że jest 20 kwietnia czy któryś tam później, tylko cieszę się, że nagrywam i że za rok będę mogła go udostępnić. Też nagrywam go później i to jest dobre, bo większość rzeczy jest tak naprawdę, kwiecień jest takim przełomem. Już trochę wychodzimy z tego beznadziejnego czasu niczego, czyli z lutego i z marca, gdzie nie było nic i wchodzimy w ten okres, kiedy już jest więcej, ale te rzeczy, ale mi ręka boli, ale te rzeczy tak naprawdę wchodzą dopiero od połowy kwietnia, no już na maksa w maju będzie taka obfitość, już na to czekam i cieszę się, że już to niedługo będzie nastanie. Także no, słuchajcie, kwiecień jest przejściowy, kwiecień jest taki już początkujący, raczkujący w dobre składniki, także teraz Wam powiem, co jest sezonowe. Nadal jest por, nadal jest cebula i czosnek, ale już wchodzi natka pietruszki, także super. Jest roszponka, cebulka dymka, szczypiorek i moi kochani, wchodzą szparagi.
A ja po prostu w szparagach jestem zakochana. Zawsze jak widzę je w sklepach, to mam takie oh yeah, nadchodzę. Ja uwielbiam dwa przepisy ze szparagami. Myślę, że w tym roku będę kombinować więcej. Jest to carbonara ze szparagami, doskonała, oraz szparagi w cieście francuskim z serem, z mozzarellą na górze zapiekane i z serem pleśniowym w środku. O, doskonałe. I kochasz to, Piotr? Uwielbiasz to jeść? Ja też. No i właśnie czekam. Czekam na to zawsze cały rok i potem to jem jak głupia wciąż. No ale właśnie zastanawiam się, czy w tym roku będę robić te ciasta francuskie, bo one mają taki syf, a podobno ciasto francuskie bardzo trudno się robi. Także zobaczymy, jak to będzie i na pewno będę wymyślać nowe przepisy, więc będą w foodbookach, ale jeszcze nie w tym tygodniu, tylko w następnym, bo w tym tygodniu kręcę foodbooka takiego niesezonowego, ale pysznego, więc będzie sztos, będzie wspaniale. No i dobra, i dalej nadal jest pietruszka, ja sobie to wszystko zapisałam. Nadal jest pietruszka, jest burak, jest seler, ziemniaki, marchewka, brukiew i topinambur. Ja w ogóle nie znam tego, nie wiem, nie mam pojęcia, co z tego można robić. Oraz wchodzi rzodkiewka. Ostatnio miałam taką ochotę na rzodkiewkę, już ją kupowałam, także... Ale no dobrze, dobrze, dobrze. Tu się za wiele nie zmienia, jest tylko tak rzodkiewka. No i są jabłka. Nie ma już gruszek, moi mili, nie ma gruszek. I wchodzi rabarbar. No ja w tym kwietniu to jeszcze tak bym na rabarbar nie stawiała, ale myślę, że maj, czerwiec to jest ten czas, kiedy rabarbar, ciasto rabarbarowe, co tam z rabarbaru? Pyszne kompoty z rabarbaru, drożdżówki z rabarbarem. No to jest właśnie to. Teraz natura budzi się do życia i teraz wreszcie wracamy do tej sezonowości. I tak sobie myślę, że właśnie szparagi oraz rabarbar zawsze kupowałam jedynie w sezonie, bo po pierwsze, rabarbaru chyba ogólnie nie ma poza sezonem, a szparagi były super drogie i super często niedostępne. Natomiast jak były na nie sezon, to były bardzo, bardzo, bardzo często i były też w dobrych cenach, więc to u mnie sezonowo zawsze było i zawsze się cieszyłam, jak to wchodziło. Myślę, że jest jeszcze kilka takich rzeczy, ale już o nich nie pamiętam i na pewno sobie przypomnę, kiedy będę się przygotowywać do kolejnych filmów. I kolejny film sezonowy no już będzie 1 maja, bo no jakby to jest istotne, żeby one były. Też mega się cieszę, że dla Was są istotne te filmy i że często piszecie, kiedy sezonowość, czemu nie ma sezonowości, o co chodzi, o co chodzi. To jest dla mnie super miłe, bo te filmy w sumie nie mają tak dużo wyświetleń, ale te osoby, które je oglądają, są takimi ludźmi zaangażowanymi, że rzeczywiście to oglądają, żeby rzeczywiście z tego skorzystać, także mega mnie to cieszy. No i co? I co, moi mili? O, możecie mi napisać jakieś przepisy na szparagi, bo ja serio muszę się podszkolić, bo uwielbiam smak szparagów. Uwielbiam. Także no, ściskam Was serdecznie, pozdrawiam gorąco, idę montować, ale na leżaka to jest po prostu idealnie, nie muszę chować fotela, nie muszę chować lamp. Kurczę, może wszystkie filmy tak będę nagrywać, co wy na to? <laughs> Też sobie tak no przyjemnie, max. Także no, bardzo się cieszę na tą sytuację. Zmontuję, zaraz idę spać, jutro wstajemy, idziemy do roślinnych, pakować paczki. No cudo, cudo, cudo. Ściskam Was serdecznie, pozdrawiam, komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie, będzie mi bardzo miło, ściskam, pa!